Dzisiaj druga część, oglądajcie. No tak, to wygląda pięknie, dziękuję pani.
Tak.
Ja. Dobrze, no to my, że to, to mój chłopak zaraz będzie, tak?
Tak.
Ty, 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 ty. Szybko śpimy kwiatki, chodź.
Ja też mam.
Nie! A, Una, chodź.
Tak, idę. A nie. Szybciej.
Weźmy się na uroczystość Wery i Pawła. Paweł, czy będziesz szanować swoją żonę i kochać ją aż do śmierci?
Tak.
A ty, Wera, Weronika, będziesz szanować swojego męża i kochać aż do śmierci? Tak. Przyrzekacie sobie to? Zrozumiałam?
Tak.
No to gratulujcie nowej parze. Hauser Weronika i Hauser Paweł Pawłowi. Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Nudzi mi się tu trochę, no.
A teraz? A teraz rzucamy bukietem! <laughs> Asia! Trafiłaś.
No wiem.
Fajnie, co?
No tak.
A teraz obrączki. Wymieńcie się nimi. Ogłaszam was mężem i żoną. Du, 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 du. Pierścionki założone?
To.
Tak. Dobrze. Wypijmy jeszcze szampan na wynos. Mamy szampan! Pijcie! Naleję wam wszystkim i mój chłopak wam też naleje. Więc weźcie kieliszki.
Okej.
Dobra, muszę na chwilę sobie dać. Dobra, to, dobra, trochę trudno jest.
Położę kwiatek na razie wam tutaj. Um, jeszcze, no właśnie, no. Jeszcze ja muszę mieć kieliszek, dziadek chyba i babcia nie piją, co nie? Ale mama i tata mogą się napić. I, i tak, to chyba wszyscy, więc mój chłopak przyjdzie, mój mąż przyjdzie właśnie z tym, z szampanem do was.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
I teraz pijmy za małżeństwo panny młodej i panego.
Mmm, ale dobry.
Nasza wnusia tak szybko dorasta. Babci, dziadek, nie płaczcie. No to teraz wracamy, a ja buduję z moim Pawłem nowy dom. Mamo, tato, zachowajcie pokój dla nich, dobrze?
Tak.
I jestem ciekawa, jak Lilcia urośnie, zanim przyjdę. I opiekuj się pieskami.
Tak.
Dobrze, no to teraz idziemy do naszego nowego domu. Proszę, ubierzcie się w normalne ciuchy i spokojnie możecie wracać.
<laughs>
Po! No to zostaliśmy tylko my, skarbie.
Mhm.
Gdzie wybudujemy nasz dom, tak w ogóle?
Nie wiem.
Jeszcze zobaczymy, tak?
Może koło twojej koleżanki.
No, może gdzieś tam.
Będziecie blisko.
Mhm. Ludzie, jeśli chcecie zobaczyć ko, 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 ko,
Kolejny odcinek
od, to,
zostawiać
pięć łapek i
tysięcy w górę. Widzimy
się
w odcinku.
kolejnym. Pa, pa!
Pa!